Siemano, witajcie, z tej strony Gucia. W dzisiejszym odcinku chciałbym rozpocząć nową serię na tym kanale. Chciałbym trochę jakby z innych rzeczy trochę poprowadzić ten kanał. E, Minecraft ostatnio z powrotem mi zaczęły ścinać e, i raczej na tym kanale nie będzie się pojawiał Minecraft, chyba że kiedyś może się pojawi jakiś odcinek. I Roblox możliwe, że też nie. Ale chciałbym, albo Roblox może się pojawiać, ale raz do czasu. Ale chciałbym poprowadzić nową serię, czyli Among Us. Among Us. Yy, to będzie nowa seria na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam aktualnie najnowszą grę e, Among Usa, więc sobie dzisiaj w nią zagramy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. A Ty subuj mój kanał, żeby Cię żadne odcinki nie pominęły. Siemano, witajcie, z tej strony Gucia. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Among Usa. Już wszystko mówiłem na... E, oczywiście na wstępie. Słuchajcie, tutaj zauważyłem, że jak weźmiemy sobie wszystkie mapy, to jest tylko jedna, jeden ktoś. A jak tutaj sobie damy wszystkich, to zobaczcie, ile tych osób jest. Mamy tutaj Airship, to jest Polus, tu jest sześć. Nie zwracajcie uwagi na moją nazwę, bo nie miałem pomysłu. Chciałem się nazwać Axolot czterdzieści, ale coś mi nie pykło. Aktualnie runda startuje. No i będzie zabawa. Ciekawe, kim będziemy. Proszę, impo, impo. Tak. Co? Dlaczego się ktoś... Czemu ktoś powiedział, że ktoś jest impo? Ty, czemu...
Mnie najbardziej ciekawi to, co mi się stało, wiecie? O! Wróciło, super. Chociaż mogę się ruszyć, nie? Dobra, widzowie, robimy w takim razie taski. Doula. Kurde, jak ja nienawidzę patrzeć na taką kreskę. Wiecie dlaczego? Kojarzy mi się to ze zmarnowanym czasem. Bo zawsze jak coś sobie instalujecie na przykład, to zawsze macie właśnie tą kreseczkę i to jest wkurzające. Naprawdę tak powiem. D Axel dwadzieścia trzy. To mnie najbardziej, widzowie, rozwala. Dobra, więc róbmy taski. To jest chyba mój ulubiony, szczerze. To żeśmy sobie zrobili. Zginął ten gościu. Dobra. Nie, no to zapomniałem, że to jest ten quick chat only. O matka. Kto? A wydarznik. Gdzie? No gdzie? Where? Gdzie? Wiecie co? Na kogo on powiedział, że jest cła coś? Cła pla... Weźmy na tego. Ciekawy jestem, czy na pewno to on był. No dawajcie, głosujcie, głosujcie. Co tam piszecie? Nie umiem powiedzieć, kto mi się wydaje podejrzany, bo nikogo nie widziałem, żeby ktoś kogoś zabijał. Lub na moich oczach ktoś zginął. Dobra, wszyscy dali... Nie, nie. To jest porówno. Czyli nic, po prostu nic. No, zobaczmy. Dobra, róbmy sobie w ogóle taski, bo ja zapomniałem. Dobra, chodźmy do admina. Kurde, no czemu wy nie dacie pograć? Serio? Już ludzie... Wyszedł. Czemu wy ciągle zgłaszacie, no? Ty Petiny, dlaczego nie dasz pograć?
Typetiny. Typetiny, tylko za dziesięć sekund dopiero da się głosować. Szczerze, bardzo dawno nie grałem w tą grę. I ciekawy jestem, jak mi pójdzie. Wiecie, jak to jest. Dawno się nie grało w tą grę, to nie wiem, jak pójdzie. Kick. Pip, pip, pip. Sorry za szumy. Sorry. Navigation. W ogóle specjalnie zrobiłem tak, żebyście nie widzieli mojego kursora. Wszyscy zagłosowali, widzowie, na Typetiny. Ciekawy jestem, czy na, pe- na pewno to był on. Nie był impostorem. Lasz- dlaczego? Tylko żeby ktoś znowu nie kliknął emergencji, bo to wkurzające jest. Daj mi zrobić jednego taska. Dobra, czekamy. Task complete. Dobra, to idziemy po kolejnego taska. Nie będę stał przy wencie, żeby nikt nie pomyślał, że jestem impo. Dobra, kolejny task. Pod którym e, jest nawigacja czy mouse? Keyboard. Change key. O! Report mapa, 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 mapa. Gdzie jest mapa? Map. E. Dobra. Mamy tutaj. E. E. Subskrybujcie, widzowie, mój kanał, jeżeli takie odcinki wam się podobają. Dawno nie nagrywałem odcinków, więc, więc trochę się stresuję, jak wyjdzie. Ale... O! Report, report, report.
Eee, locations. Gdzie jest reaktor? Electrical. Kurde, jak mało osób żyje. Cztery osoby żyją. Jakiś dobry impostor. Co? Dobra, wiecie co? Ja daję na tego gościa, bo on dziwny jest jakiś. <laughs> Wszyscy na mnie zagłosowali. No super, no. Czyli mnie wywalili, no super. I co to jest? Protect? Project? Kurde. Już do taska do lata. To po co ty zgłaszasz? Jakiś powalony jest w ogóle. Ten albo ten. Bo ten mi nie śmierdzi. Kolejny gościu wyszedł sobie z gry tak, a tak po prostu. Na tego wszyscy zagłosowali. Nie wiem, czy na pewno on będzie. Proszę. Serio? Mówiłem, że ten gościu, no. Dobra, powiem tak. Zmienię sobie nick. Yy, nie wiem. Czemu to nie ma? czterdzieści, pięćdziesiąt. czterdzieści, pięćdziesiąt Gucio. Jaki byle jaki, taki powiem. Co ja gadam w ogóle? Tak powiem. Wezmę sobie e, jakiśkolwiek. Airship chyba najlepsze jest. Airship.
Dwie osoby tylko mają. To będzie na pewno działało. O. Mówiłem. Mówiłem, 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 mówiłem. Dobra, widzowie, gra się rozpoczyna. Trzymajcie za mnie kciuki, będzie moc. Niech ja będę im poproszę, proszę, proszę. Nigdy nie jestem impostorem, to jest naprawdę najgorsze. Kiczem wziąłem. Kurde. Co? Mogę wentować jako crewmate? dziesięć sekund na tym pograłem. Faktycznie dużo, tak powiem. Dobra, daj mi jakoś zmienić tego skina, bo ja okropnie wyglądam. O takie porty. Dobra, chociaż te porty zmieniłem. Nie wiem dlaczego. Kurde, jaki tutaj jest speed. Czemu ja mogę wentować jako crewmate? Kurczę, ile tasków. Nie mogę trafić. O! O! No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Co jest? Czemu nie mogę w to trafić? Co jest? Nie mogę trafić w taska. Nie no, nie ma, nie trafię. Przecież tu nic nie było. To? Task? Aha. To powiem wam, że fajny task. Dobra. Kurde, jaka ta mapa jest wielka. Zostaw mnie.
Dobra, widzowie, kolejny task yy, zrobiony. Dobra, znowu te śmieszne schodki. Siu. Ja mogę to zrobić tak? Boże. A tak chyba szybciej się do tasków przechodzi. Dobra. Tutaj. Eee, w elektrykalu jest najwięcej. <laughs> Ja nie mogę. Okej, okej, okej. Okej, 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 okej. Okej. Nie będę tego komentował. Ej, tu mogę sobie zmieniać tę nazwę. Ale tu jest płatny. Wezmę sobie mojego kiedyś starego skina. Albo, co to jest? Suwak? Ty fajny. Dobra, wezmę sobie suwak. Ty, mam admina. Dobra, rozpoczynamy, widzowie.
Dobra, rozpoczyna się gra. Gra, gra. I znowu crewmate. Kurde. Dobra, uciekam stąd. Dobra, e, tutaj mamy znowu taska. Dobra, tutaj znowu mamy taska. Trafię. Nie, zrobione już. Nie da się tego taska chyba zrobić. Dobra, nie wiem na kogo. Skipuję, po co. Kurde, jak szybko ludzie głosują.
Dobra, ale widzowie, słuchajcie, już będziemy kończyć. Yy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Subskrybujcie ten kanał, yy, napiszcie w komentarzach albo gdziekolwiek, czy te takie odcinki wam się podobają. No, a ja kończę ten odcinek. Niby.